Cześć moi drodzy, serdecznie zapraszam Was na kolejne podsumowanie technologicznego tygodnia Szpany i Dzbany. Tym razem opowiemy o tym, że Disney Plus w końcu trafi do Polski, o tym, że kolejny latający samochód dostał pozwolenie na latanie i o nowych przypadkach inwigilacji z użyciem Pegasusa. Serdecznie Was zapraszam. A zaczniemy od informacji, która ucieszy przede wszystkim miłośników filmów i seriali, zwłaszcza tych, które od wielu, wielu lat tworzy Disney, mianowicie Disney Plus, usługa, która jest dostępna w wielu państwach na świecie, ale nie w Polsce. W końcu ukaże się także w oficjalnym wydaniu nad Wisłą razem z ponad czterdziestoma innymi krajami, kiedy lato dwa tysiące dwudziestego drugiego. Nie wiemy, kiedy to dokładnie nastąpi, natomiast jeżeli wierząc, że rzeczywiście będzie to lato dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, trzeba się spodziewać, że będzie to gdzieś między końcówką czerwca a końcówką września i mamy nadzieję, że wcześniej niż później. Disney Plus jest jedną z najpopularniejszych platform streamingowych na świecie, także w Polsce bardzo często się o niej mówi, mimo że nie jest oficjalnie dostępna, ale niektórym to wcale nie przeszkadza. Kolejny wielki szpan dla wielkiej szczęściary. Niejaka Laura Spears znalazła w spamie w swojej skrzynce mailowej informację o tym, że wygrała trzy miliony dolarów. I pewnie zignorowałaby ten mail, bo znajdował się w spamie razem z innymi informacjami o tym, że wygrała, gdyby nie to, że przypomniała sobie, że zgłosiła się do konkursu, wykupiła los w jakimś konkursie, w którym rzeczywiście do wygrania była podobna nagroda. I okazało się, że właśnie dokładnie o to chodzi. I dzięki temu Laura Spears jest bogatsza o trzy miliony dolarów. Więc zaglądajcie do spamu, zwłaszcza jeżeli wcześniej braliście udział w jakimś konkursie, być może jesteście już bogatsi o kilka milionów złotych i nawet o tym nie wiecie. Wielkie gratulacje także dla YouTube. Susan Wojcicki, szefowa tego serwisu, pochwaliła się wielkim sukcesem, jakim okazały się shorts, czyli te krótkie formy filmowe trwające do minuty, które pojawiają się w mobilnej wersji aplikacji YouTube. Okazało się bowiem, że już ponad pięć trylionów razy wyświetlono filmiki właśnie w tym formacie. Jest to ogromny, ogromny sukces. Jak poradzić sobie z kryzysem energetycznym? Trzeba szukać innych źródeł energii. Możemy energię pobierać ze słońca, możemy energię pobierać z wiatru, ale musimy też, możemy też w zasadzie znaleźć alternatywne źródła pozyskiwania paliw. W jednym z materiałów opowiadałem Wam o tym, że paliwem przyszłości prawdopodobnie będzie wodór. Natomiast problemem jest tanie pozyskiwanie tego właśnie pierwiastka. Jak się okazuje, naukowcy znaleźli bardzo ciekawy sposób na pozyskiwanie wodoru ze skórek banana. Więcej o tym procederze przeczytacie na naszej stronie internetowej. Ja tylko zajawię, że jest to, <laughs> jakkolwiek by to nie brzmiało, bardzo ciekawe i bardzo rozwojowe odkrycie.
Intel Pentium Gold G siedem tysięcy czterysta T. Taki procesor pobił właśnie kilka rekordów świata. Overclockerom udało się podkręcić go do pięciu i ośmiu dziesiątych gigaherca. Tym samym procesor ten pobił rekordy pod względem najszybszego procesora dwurdzeniowego, najszybszego procesora energooszczędnego, bo właśnie do takiej kategorii on się zalicza, a jednocześnie jest to też najszybszy procesor, który jest domyślnie zablokowany. Wielki szpan dla overclockera o niku HiCookie. AirCar, czyli latający samochód firmy Klein Vision, został dopuszczony do lotu. Jest to kolejny pomysł, kolejny projekt latającego samochodu, o którym mówimy Wam w ciągu ostatnich kilku miesięcy. Takie pomysły okazują się być dosyć popularne i wzbudzają bardzo duże zainteresowanie. Zresztą jak działa AirCar i jak lata, możecie zobaczyć właśnie na tym nagraniu. A teraz przejdźmy do tego, co w poprzednim tygodniu najbardziej nam się nie podobało, albo podobało nam się najmniej. A zaczniemy od tego, że ujawniono dwa nowe przypadki podsłuchiwania z pomocą Pegasusa w Polsce. Tomasz Szwejgiert i Michał Kołodziejczak. Ten pierwszy jest współautorem książki o Mariuszu Kamińskim, ten drugi jest przywódcą Agrounii, która zrzesza rolników i nastawiona jest zdecydowanie antyrządowo. Nie zgadza się z polityką rządu i okazało się, że te dwie osoby, wobec tych dwóch osób był wykorzystany system inwigilacji Pegasus. Jak się okazuje, obie te osoby nie były przestępcami, a mimo to zdecydowano się na taki dosyć mocny, silny środek do tego, żeby podsłuchiwać, podglądać i podpatrywać, co oni mają na urządzeniach takich jak smartfony, laptopy, komputery i tak dalej. Jest to kolejny przykład tego, że każdy z nas może zostać zinwigilowany, niekoniecznie dlatego, że jest przestępcą, a być może właśnie dlatego, że władzy nadepną na odcisk. Nadal trwają cyberataki phishingowe, czyli takie, które mają za zadanie zabrać nam informacje. Bardzo często w ostatnich dniach wykorzystuje się do tego fałszywą stronę śledzenia przesyłek InPostu. Osoby dostają wiadomość S M S czy też wiadomość e-mail o tym, że mogą kliknąć w link i śledzić swoją przesyłkę. Oczywiście muszą do tego podać swoje dane, a następnie zamiast pokazania się strony ze śledzeniem przesyłki, te dane są wysyłane do cyberprzestępców, którzy mogą je wykorzystać do własnych celów. Dlatego jeżeli jakaś firma kurierska wysyła Wam wiadomość o tym, że możecie śledzić przesyłkę albo że możecie sprawdzić status swojej wysyłki, czy też paczki, która do Was przychodzi, to sprawdźcie na pewno, upewnijcie się, że jest to strona należąca do tego kuriera, a nie na przykład jakaś fałszywa strona typu inpost kropka śledzenie kropka przesyłek kropka p l czy jakikolwiek inny adres, który wydaje się być prawdziwy, ale niekoniecznie taki właśnie jest.
W ostatnich dniach bardzo głośno jest także o spoofingu, czyli podszywaniu się pod czyjeś numery, pod czyjeś nazwy, które wyświetlają się podczas wysyłania wiadomości czy też dzwonienia. W ten sposób można swój numer ukryć na przykład za numerem prokuratury, zusu czy jakiegokolwiek innego urzędu i wysłać wiadomość. W ostatnich dniach część celebrytów, ludzi, którzy znajdują się na pierwszych stronach gazet, otrzymywało na przykład informacje o tym, że ich bliscy umarli. Nie wiadomo jeszcze dokładnie, co osoby podszywające się pod ten numer chcą osiągnąć, natomiast już w tym momencie osiągają pewien chaos, dlatego jeżeli dzwoni do Was znany Wam numer z jakąś niesamowicie złą informacją, zweryfikujcie ją, zanim rzeczywiście uznacie ją za prawdziwą. I to tyle ode mnie w tym tygodniu. Życzę Wam miłego kolejnego tygodnia i wszystkich następnych tak przy okazji. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.